Czy wiesz, co to są bundles i jak mogą pomóc Ci w rozwoju Twojego biznesu online? W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tej formie współpracy i o korzyściach, jakie ze sobą niesie. Cześć, nazywam się Grażyna Pawtel-Lorente, a to jest podcast Slow Business Online. Miejsce dla kobiet, które chcą bardziej świadomie i z uważnością budować biznes oparty na kursach online. Tutaj koncentrujemy się na tym, aby uprościć nasze działania, pozbyć ciągłej presji i gonitwy z czasem, oswoić lęki i obawy, które sabotują nasze postępy, tak aby z lekkością prowadzić prosperujący slow business online. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć kilka słów na temat tego, czym są pakiety materiałów rozwojowych, bundles, ponieważ właśnie bardzo niedawno, w styczniu, zorganizowałam taką pierwszą sprzedaż mojego pakietu rozwojowego Prosperuj, rozwiń skrzydła w 2023 roku. Był to swojego rodzaju eksperyment, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Pomyślałam więc, że opowiem Ci nieco więcej o tym, jak możesz i Ty wykorzystać tego typu rodzaj współpracy w Twoim biznesie, bo absolutnie polecam jako strategię rozwoju. Ale ponieważ temat jest dość obszerny, podzieliłam go na dwa odcinki. Dzisiaj będzie bardziej ogólnie o tym, czym są bundles i jakie korzyści zyskasz, organizując lub biorąc też udział w takim pakiecie materiałów. A w kolejnym odcinku zaproszę Cię za kulisy i opowiem więcej o tym, jakie konkretnie efekty przyniósł mój eksperyment. Czym są bundles w takim razie? Zacznijmy od tego. Więc bundles z angielskiego to zestaw, pakiet i właśnie o to chodzi. Kilka, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt osób, ekspertów, coachów zbiera wspólnie różne materiały, pełnowartościowe materiały, kursy, workbooki i inne produkty i tworzy z tego pakiet sprzedawany wspólnie na jednej stronie sprzedażowej. I pakiet ma łączną bardzo wysoką wartość, ale jest sprzedawany z ogromną zniżką. Cena, wartość pakietu wielokrotnie, czasami kilkudziesięciokrotnie przekracza cenę, jaką klient płaci za taki pakiet. I takie bundles poznałam co najmniej 2 lata temu w angielskojęzycznym internecie i od tego czasu regularnie biorę w nich udział, bo jako klientka dostaję naprawdę ogromną wartość. Za opłatę 50 do 100 dolarów dostaję kilkanaście, kilkadziesiąt kursów, z których każdy kosztuje co najmniej tyle, czyli co najmniej 50-90 dolarów. A nawet ostatni bundle, w którym brałam udział, to pakiet materiałów Lizzie's Christmas Party, taki bożonarodzeniowa impreza zorganizowana przez Lizzie Goddard, gdzie było w bezpłatnym pakiecie 360 materiałów. W płatnym było ich chyba 90 parę, ale szczerze powiem Ci, że Oferta bezpłatnego pakietu była już tak atrakcyjna i było tak dużo materiałów, poczułam się nimi tak przytłoczona, że nawet nie rozważałam zakupu płatnej wersji, bo w tej bezpłatnej materiały również były pełnowartościowe, również były płatne, kosztowały między 50 a 90 dolarów. Czyli z punktu widzenia klienta otrzymuje on za ułamek ceny dostęp do kursów, workbooków i innych produktów cyfrowych, za które, gdyby odbierał każdy osobno, zapłaciłby kilkadziesiąt razy więcej. Zdarzają się oczywiście także pakiety bezpłatne. To oczywiście na pewno zależy od strategii. Jeżeli strategią jest, czy celem takiego pakietu jest budowanie listy, to prawdopodobnie będzie zupełnie bezpłatny. Jeżeli jest sprzedaż, to będzie płatny, a czasami niektórzy, tak jak Lizzie w swoim pakiecie, być może jej strategią był miks, budowanie listy, jednocześnie sprzedaż, więc są różne warianty, ale głównie chodzi o to, że dla klienta dostarczamy bardzo dużo wartości za ułamek ceny. Jak to wygląda z punktu widzenia klienta? Klient sobie wchodzi na taką stronę z ofertą pakietu, dokonuje zakupu lub zapisu na listę, jeżeli byłby to bezpłatny bundle, i w ten sposób zyskuje dostęp do strony, na której są wszystkie materiały, lista wszystkich materiałów oraz instrukcje, jak je odebrać. Często są tam kody zniżkowe, linki, które pozwalają na przejście do strony danej ekspertki i odebranie do materiału, który dana osoba do takiego bundle dołożyła. Czyli klient po zakupieniu pakietu odbiera sobie dostęp do wszystkich lub wybranych materiałów, bo oczywiście ja na przykład z tych 360 materiałów od Lizzie odebrałam chyba niecałe 200, pozostałe nie były dostosowane do moich potrzeb, nie były dla mnie interesujące. Więc klient wchodzi na stronę poszczególnych ekspertek i odbiera sobie materiały. Jeszcze raz chcę podkreślić, że to jest naprawdę bardzo wartościowe z punktu widzenia klienta, ale jest też bardzo korzystne dla partnerek, ekspertek, które wkładają swoje materiały do tego worka obfitości, oczywiście także dla organizatorki. Jest to bardzo lubiana przeze mnie współpraca win-win-win, bo pewnie widzisz, że z punktu widzenia klienta jest to świetna oferta, bo za darmo lub za stosunkowo niewielką cenę otrzymuje kilka lub kilkanaście, a może kilkadziesiąt pełnowartościowych produktów, za które musiałby zapłacić dużo, dużo więcej, gdyby kupował je pojedynczo. Poznaje też nowe ekspertki, bo odbierając ich produkty dołącza do listy mailingowej i bardzo jest tak często, że zostaje na dłużej. Ja w ten sposób zawsze odkrywam właśnie nowe osoby, których spojrzenie na biznes online może być troszkę inne. No, nie ukrywam, że właśnie najczęściej korzystam z tych bundles biznesowych, ale to nie jest jedyny typ bundles, który można zorganizować.
Więc dzięki temu klient poznaje nowe osoby. Myślę, że to jest podobne trochę do tego, co się dzieje przy konferencji. Wiele osób, które dołączają do konferencji jako uczestniczki, oglądają nagrania, mają okazję poznać nowe ekspertki, dostaję od nich potem wiadomości: Grażyna, dzięki Tobie poznałam taką i taką osobę, wow, to było naprawdę dla mnie wartościowe, ta osoba zmieniła moje spojrzenie, coś się zadziało. Więc ja myślę, że tak samo tutaj w tej współpracy klient oczywiście zyskuje ogromną wartość w produktach, ale także ma możliwość poznać nowe osoby, do których sam jeszcze nie dotarł. Po drugie, zyskują partnerki. Drugi win to partnerki, bo w zależności od tego, na jakim są etapie, ich korzyści są może trochę inne, ale na pewno są. Jeżeli partnerka, taka ekspertka, która wkłada do pakietu swój produkt, ma już sporą społeczność, to na pewno dzięki sprzedaży z jej linka partnerskiego zyska prowizję od każdego polecanego klienta. Zyskuje także nowe osoby na liście mailingowej, no bo każda z partnerek ma jakąś listę mailingową, ma jakąś społeczność i te nasze listy się sumują, docieramy dzięki temu do nowych osób, których nie było na naszej liście, w naszej społeczności. I dzięki takiej akcji budujemy społeczność, listy mailingowe dużo szybciej i zupełnie bezpłatnie, niż gdybyśmy korzystały z reklam. Bo reklamy, no nie ukrywam, ja na przykład ostatnio, kiedy testowałam reklamy, korzystałam z reklam przed świętami, przed moim corocznym retreatem noworocznym. Za pozyskanie jakichś 150 nowych osób na moją listę zapłaciłam około 320 czy 340 zł, więc przy takiej ilości leadów byłby to wydatek rzędu kilkuset złotych. Natomiast dla osób początkujących, bo mówiłam tutaj o tych, które są zaawansowane, że one zyskują na sprzedaży, bo zyskują prowizję i zyskują listę. Natomiast dla osób, które są początkujące gdzieś na początkującym etapie biznesu i mają jeszcze małą społeczność, jest to na pewno świetna okazja do budowania listy. No ale poza tym też udział w takim wydarzeniu, w którym są inne ekspertki, czasami bardziej znane z ich branży, świetnie działa wizerunkowo. To jest coś, czym można się pochwalić w mediach społecznościowych, coś, co poprawia widoczność, coś, co daje nam okazję do tego, żeby pokazać się przed oczami naszych potencjalnych klientów. Więc niezależnie od etapu biznesowego, partnerki także dużo zyskują, a nakład czasu partnerek jest naprawdę niewielki, patrząc na te korzyści. Bo tak naprawdę, jeżeli ekspertki, które dołączają do pakietu i włączają swój materiał do niego, mają już sklep, w którym sprzedają, jest tam ten produkt, wszystko jest poustawiane, mają e-maila powitalnego dla klientów, wszystko jest gotowe, to tak naprawdę ich wkład w bundle Ogranicza się do wypełniania formularza zgłoszeniowego. Tak, chcę wziąć udział w Twoim bundle, Grażyna. Dam taki i taki materiał i tutaj opisują, wypełniają ten formularz, który zajmuje może kilkanaście minut, a następnie przygotowują się do promocji, czyli przygotowują kilka maili i postów do social media. I to jest całe ich zaangażowanie. Nie wymaga to naprawdę dużo czasu, a rezultat, tak jak wspomniałam, budowanie listy czy z prowizji od sprzedaży tych pakietów są naprawdę atrakcyjne. No i oczywiście niezaprzeczalnie taka akcja jest bardzo korzystna dla organizatorki, mimo że wymaga trochę więcej czasu niż od partnerek, czasu na przygotowanie, to z mojego punktu widzenia po tej pierwszej bundle mogę Ci powiedzieć, że naprawdę warto. No bo tak samo jak partnerki, jako organizatorka zarabiasz na sprzedaży pakietów, budujesz także Twoją listę mailingową. Dwa niezaprzeczalne, ważne punkty, które stanowią o tym, że Twój biznes online się po prostu rozwija. Oczywiście więcej o liczbach opowiem w kolejnym odcinku, bo zaproszę Cię za kulisy tej mojej pierwszej edycji, ale dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że efekty są rewelacyjne w stosunku do nakładu czasu. Jeszcze wspomnę tylko, że dzięki zgłoszeniom do tego pakietu poznałam też lepiej niektóre z subskrybentek mojego newslettera, bo zaproszenie do udziału w pakiecie wysłałam właśnie do całej mojej listy i dzięki temu nawiązałam nowe relacje biznesowe, a one są bezcenne. To jest coś, co będzie procentowało takie fajne doświadczenie współpracy pierwszej, przełoży się na pewno na dalsze wspólne projekty i działania, więc to też jest ogromny, ogromny plus organizowania takiej płatnej lub bezpłatnej bundle. I na koniec jeszcze chciałam Ci powiedzieć, że bundles działają bardzo dobrze i są atrakcyjne dla klientów nie tylko ze względu na cenę i wartość, jaką wnoszą, bo oczywiście, jeżeli ktoś zobaczy, że na przykład ten nasz pakiet Prosperuj kosztuje 97 zł, a wartość materiałów to 3600 zł, to już oferta brzmi atrakcyjnie, ale oczywiście to, co jest ważniejsze, to to, co jest w środku. Więc żeby bundle dobrze zadziałał, żeby się właściwie sam sprzedawał, taki pakiet, to musi być spójny. To znaczy, że partnerki mają wspólną grupę docelową albo w dużej mierze się ich grupy pokrywają, a ich oferty w jakiś sposób się uzupełniają. Bo wtedy każdy, kto wejdzie na tą stronę sprzedażową, będzie właściwie klientem docelowym. Jeżeli miałabym partnerki z bardzo różnych branż, których listy są zupełnie rozbieżne, to byłaby duża szansa, że część klientów, która wejdzie na stronę w dużej mierze nie będzie zainteresowana większością materiałów i dla nich ta oferta nie będzie atrakcyjna. Dlatego ta spójność grup docelowych, spójność ofert, materiałów, które są w tym pakiecie, jest bardzo ważna, żeby potencjalny klient, kiedy wejdzie na stronę, zobaczy, o, to jest dla mnie i to, i to, i to mnie zainteresuje. Żeby już kilka, jak nie wszystkie materiały naprawdę były dla niego atrakcyjne.
Wtedy w myślach, kiedy będzie przeglądał stronę, dodaje sobie kwoty i widzi, wow, za ten kurs bym zapłaciła 30, 50, 70, 90. I już po trzecim takim kursie widzi, czy materiale widzi, że wow, to naprawdę warto, bo wydaje tylko te 97 zł, a dostaje dużo, dużo więcej. I czuje, że to jest super okazja. I wtedy bundle sprzedaje się właściwie samo, nie trzeba nikogo przekonywać do zakupu. Po drugie, bundle działają bardzo dobrze, bo zachodzi tutaj efekt synergii grupy. W trakcie promocji sumujemy nasze listy mailingowe. Oczywiście, jeżeli grupy są podobne, no to bardzo często będzie tak, że na naszych listach są częściowo te same osoby, ale zawsze jest też część adresów mailowych, część klientów, których już mamy na naszej liście, w naszej społeczności, których nie ma ktoś inny. Więc dzięki temu, mimo że to nie będzie tak, tak jak byśmy liczyły, że ja mam 1000 osób, ty masz 5000, ona ma 4, to razem mamy 9, może się okazać, że będzie tylko 6, ale to i tak dla każdej z nas jest więcej, niż miałyśmy samodzielnie. Dzięki temu docieramy do szerszej grupy docelowej, docieramy do nowych osób, do tysięcy osób, których nie miałybyśmy, do których nie miałybyśmy zasięgu bezpłatnie, nie mogłybyśmy do nich dotrzeć bezpłatnie. Jedynym dla nas rozwiązaniem byłyby wtedy płatne reklamy. A dzięki społecznościom naszych partnerek docieramy do tysięcy tych nowych osób, których nie było u nas. Zyskujemy także zasięgi w social mediach. To, co zauważyłam, to to, że w porównaniu z innymi postami sprzedażowymi, nie wiem, czy też to zauważyłaś, zwykle posty sprzedażowe w mediach społecznościowych mają bardzo mało zaangażowania. Jest tam, właściwie nie ma komentarzy, jeżeli są jakieś serduszka, to to jest wszystko. Natomiast w przypadku takich pakietów dzieje się coś niesamowitego. Klienci sami spontanicznie komentują takie posty. Piszą, że ten pakiet jest świetny, że już kupiłam, już odebrałam. Spontanicznie właśnie reagują i angażują się w nasze posty w mediach społecznościowych, a dzięki temu algorytmy sprzyjają tym naszym postom sprzedażowym i jeszcze więcej osób je widzi. Więc tutaj jeszcze właśnie ten efekt synergii jest taki ciekawy, że przez to, że jest to wspólna inicjatywa, że ogromna wartość za tym stoi, to nasze posty w mediach społecznościowych zyskują większą popularność i docierają do większej liczby osób, przez co Także poprzez media społecznościowe pozyskujemy więcej klientów niż gdybyśmy samodzielnie robiły to właśnie promując jakiś nasz własny kurs, pojedynczy materiał. Dobrze, myślę, że na tym dzisiaj ten odcinek zakończę. Jestem ciekawa, co myślisz o bundle. Może brałaś udział w tym moim pierwszym pakiecie i kupiłaś materiały z pakietu Prosperuj. Może korzystałaś z takich materiałów, z takich bundle w angielskojęzycznym internecie. Ja w każdym razie mam nadzieję, że przekonałam Cię, że taka akcja może być dla Ciebie korzystna, niezależnie od tego, czy jesteś klientką, czy będziesz partnerką, czy może zdecydujesz się zorganizować taki pakiet. Bo jeżeli zainspirowałam Cię do tego, żeby przeprowadzić taką akcję, to przygotowałam dla Ciebie workbook, który pomoże Ci znaleźć pomysł na Twój pierwszy pakiet materiałów. Pomogę Ci zdecydować, do kogo kierujesz tą ofertę, jakie partnerki, partnerów powinnaś zaprosić i jak nazwać Twój pakiet, aby był on atrakcyjny dla Twojej grupy docelowej. Dlatego koniecznie pobierz go i zacznij planować Twój własny bundle. Oczywiście link do tego materiału znajdziesz w opisie do odcinka. I wiesz co? Na koniec jeszcze mały PS. Od niedawna można oceniać podcasty w Spotify na telefonie. Dlatego jeżeli widzisz wartość w tych odcinkach, to zostaw proszę 5 gwiazdek pod moim podcastem. Z góry bardzo Ci dziękuję. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka już za 2 tygodnie, a w nim podzielę się z Tobą kulisami mojej pierwszej sprzedaży, mojego pierwszego bundle.